Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór dziewczyny, chłopcy. Witam na kanale Czytam dla dzieci i ich rodziców. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia chciałam wszystkim Państwu i Wam, droga młodzieży, i dzieciom oczywiście złożyć życzenia przede wszystkim zdrowych świąt, spokojnych, świąt wypełnionych miłością, jak ja to często mówię, aby miłość była w Waszych serduszkach, aby otulała Was ze wszystkich stron, aby wypełniała każdą wolną przestrzeń. Zawsze też w życzeniach składam życzenia o spotkanie dobrych ludzi na naszej, Waszej drodze życia. To jest bardzo ważne, bo dobrzy ludzie są w stanie dać nam bardzo dużo, inspirować nas, wspomagać nas, możemy czerpać z nich wiele i przekazywać tę dobroć, którą otrzymaliśmy od nich innym. Także jeszcze raz zdrowych, spokojnych świąt Państwu i młodzieży, dzieciom, Wam wszystkim życzę. I teraz przechodzimy do rozdziału 19 Leny z 7a. Tak świątecznie to by było, gdyby tutaj była choinka jakaś cudna i na tle choinki byłoby bardziej uroczyście, ale tak się złożyło, że nie mamy w tym roku choinki. <laughs> Antek już drugi tydzień po chorobie chodził do szkoły. Nie powiedział do niej ani razu cześć czy siema. W ogóle się do niej nie odezwał. Lenie było bardzo przykro z tego powodu. Liczyła, że może złość mu przejdzie. Ona pierwsza nie zamierzała się do niego zwrócić. Uniosła się ambicją. Przecież nie zrobiła nic złego, a on jak ją potraktował? Powiedział, że wtargnęła z butami w jego życie, nie pytając go o zgodę. A przecież wcześniej sam ją do tego życia zapraszał. Miało być na jego warunkach, wtedy gdy on łaskawie zdecyduje, że ujawi jej rąbek tajemnicy, zranił ją bardzo mocno tymi słowami, tym jak się zachował i co do niej napisał. Zdaniem dziewczyny to było zwyczajnie chamskie, nie tego się po nim spodziewała. Mimo to nie potrafiła przestać o nim myśleć, o tych wszystkich miłych chwilach, które przeżyła, o sobotnich spacerach. Czy to oznaczało, że się w Antku zakochała? Dlaczego nie odpowiadasz na jego siema? Spytała podejrzliwie Kaja. Nie odpowiadam? Udała zdziwioną i pomyślała, Że do niej Antek tego nie mówi. No nie, kiedyś odpowiadałaś. Wystarczy, że ty odpowiadasz. To jakby za nas dwie, odparła. Coś ściemniasz. Przyjaciółka przyglądała się Lenie badawczo. Kaja, nie doszukuj się czegoś, czego nie ma. Nie zwróciłam nawet uwagi na to, że mu nie odpowiedziałam. Może powiedział ci coś chamskiego. On potrafi dowalić, jak się wścieknie. Nie wiem, nie pamiętam, wzruszyła ramionami. Ty naprawdę świata nie ogarniasz, a ja coraz mniej ogarniam ciebie. A jak było na korkach? Miałaś je w piątek? Tak, no właśnie chciałam ci wcześniej powiedzieć, ale sobotę i niedzielę spędziłam z Aleksandrem. Było mega. Pokazała swoje równe zęby w szerokim uśmiechu. Z Aleksandrem? Tak, ale z Antkiem też było świetnie. Ta angina go zupełnie odmieniła, roześmiała się. Tłumaczył mi wszystko bardzo cierpliwie. Siedział tak blisko i wziął mnie za rękę. Żartujesz? Wziął cię za rękę? W Lenie się zagotowało, ale próbowała to ukryć przed Kają. Pomyślała, że już gorzej trafić nie mogła i że Antek to kłamca i hipokryta. Najpierw jej opowiada, że nie lubi Kai, że złości go, iż ubiera się na korki jak na randkę i się do tego mizdrzy, a potem zmienia się w czułego chłopaka i do niej zarywa? Nie potrafiłam rozwiązać jednego z zadań. Bardzo się zdenerwowałam, aż mi długopis z ręki wypadł. On wtedy popatrzył mi głęboko w oczy, powiedział: spokojnie, Kaja, i wziął moją dłoń w swoje ręce. I trzymał ją dość długo. Jeszcze trochę i mnie pocałuje. Była podekscytowana. No to szczęścia ci życzę. Chociaż, chociaż? Spytała Kaja. Żal mi Aleksandra. Nie mogła się powstrzymać od komentarza. Jesteś z nim, a podrywasz Antka? Takie życie, skwitowała. Jak już będę z Antkiem, to powiem Aleksandrowi prawdę. Nic mu nie będzie. Znajdzie sobie inną dziewczynę. A nie powiedziałaś mu wcześniej? A nie powinnaś mu powiedzieć wcześniej? A po co? Najpierw muszę chodzić z Antkiem. Do tej pory mam się nudzić? W weekendy w domu sama siedzieć? Nie wiem. Lena wzruszyła ramionami. Myślałam, że kochasz Aleksandra. Też tak myślałam, ale chyba się pomyliłam. Zranisz go bardzo, bo on ciebie kocha.
Jasne, że mnie kocha, ale nie zamierzam się dla niego poświęcać, jeśli mogę mieć chłopaka, który mi się bardziej podoba. Trzeba myśleć najpierw o sobie, a dopiero później o innych. Lena się z tym nie zgadzała. Dla niej miłość była rzeczą świętą. To prawda, nigdy nie chciała się zakochać. Stało się. Jej siostra Majka pewnie powiedziałaby, że źle ulokowała uczucia. Tyle, że ona niczego nie planowała. Te uczucia same się ulokowały, nie w tym chłopaku co trzeba, ale nie będzie o niego zabiegała. Miała swoją dumę i godność. Z zamyślenia wyrwał ją dzwonek na lekcję. Pierwsza była matma. Kiedy będą wyniki sprawdzianu? Spytał Filip. Jeszcze raz ktoś zapyta o to, to postawię pod ścianą i rozstrzelam, odparł pan Bartosiewicz. Wprawdzie jakieś sprawdziłem, ale to nie mogły być wasze, bo mam za dobry humor, dodał. Potem wywoływał ochotników, czyli kogo chciał do tablicy. Padło na Lenę. Poradziła sobie jednak i dostała 5 z minusem. To chociaż na krótką chwilę poprawiło jej humor. Na polskim pani Gołąbek zainteresowana była tym, czy Tymon przeczytał książkę, ponieważ zgłosił się do udziału w konkursie, a czasu było coraz mniej. Przeczytałem, odparł dumny z siebie. A co zapamiętałeś? Dopytywała. To miałem przeczytać czy zapamiętać? Spytał zdziwiony. Cała klasa zaczęła się śmiać. Pod koniec lekcji wpadł Johnny. Otworzył szeroko drzwi i popatrzył na panią Gołąbek. Szukam, zaciął się. Żony? Spytał Janek, wpatrując się w nauczyciela. Książki tym razem, odpowiedział. Po lekcjach Lena jak zwykle wracała z Kają. Przy bloku przyjaciółki się pożegnały. Gdy Lena została sama, wypełnił ją smutek. Uzmysłowiła sobie, że Antek już nigdy nie będzie na nią czekał i że od tej pory dalszą drogę będzie pokonywała sama. Nie potrafiła powstrzymać łez. Spływały jej po policzkach. Nikogo to jednak nie obchodziło. Ludzie przechodzili obojętnie. Nikt się nią nie zainteresował. O nic nie spytał. Nawet nie chciała tego, ale uświadomiła sobie, że wśród tylu ludzi można być tak bardzo samotnym.
Każdy interesuje się sobą i swoim życiem, zupełnie jak Kaja. Tak właśnie wygląda samotność w tłumie. Dosłownie, bo o tej godzinie trzeba było uważać, by na kogoś nie wpaść i nie zostać przez nikogo potrąconym. Jej zapłakana twarz i spuchnięte od płaczu oczy dla tych ludzi nie znaczyły zupełnie nic. Przeszła skrzyżowanie i skierowała się w stronę swojego bloku. Nawet nie chciała patrzeć w stronę Odry i promenad wrocławskich. Weszła do klatki schodowej, wjechała windą na górę i już na klatce schodowej usłyszała krzyki dobiegające z ich mieszkania. Pomyślała, że pewnie wybuchła awantura między mamą a Majką, a taty nie ma w domu, bo na pewno próbowałby załagodzić spór. Przekręciła klucz w zamku i pchnęła drzwi. Cześć, rzuciła od progu. Cześć, podniesionym głosem powiedziała mama. Nigdy na to nie pozwolę, wołała do Majki. Siostra stała cała zapłakana. Nie możesz mną rządzić, nic nie rozumiesz i nawet nie dasz sobie wytłumaczyć, krzyczała przez łzy. Wiem, co widziałam i nie chcę żadnych tłumaczeń. Nie zgadzam się, żebyś się spotykała z tym chłopakiem. Nie zabronisz mi, właśnie ci zabroniłam. Jesteś niepełnoletnia i masz mnie słuchać. Za rok już będę miała 18 lat. Majka trzęsła się ze złości. Idź do swojego pokoju. Mama zwróciła się do Leny. Dziewczyna wykonała posłusznie polecenie, ale zostawiła uchylone drzwi. Chciała słyszeć, o co się kłócą i co mówią, choć pewnie przez zamknięte też dałaby radę to zrobić. I co uważasz, że jak będziesz pełnoletnia, to wszystko ci będzie wolno? Dopóki mieszkasz pod tym dachem i jesteś na naszym utrzymaniu, będziesz robiła to, co ci każemy. Lena pomyślała, że takiej awantury dawno u nich w domu nie było. Nie znosiła, gdy mama traciła panowanie nad sobą. Czuła się wówczas niekomfortowo i waliło się całe jej poczucie bezpieczeństwa. Żałowała, że tata był w pracy. Przerwałby to i postarał się porozmawiać na spokojnie, najpierw z Majką, a potem z mamą. Zawsze tak robił. Ty w ogóle nie liczysz się z moimi uczuciami. Opowiadałam wam, jak mnie ten chłopak po chamsku potraktował, a ty masz gdzieś własną matkę. Przychodzę i co widzę? Nie dość, że zaprosiłaś go do mojego domu, to jeszcze siedzisz mu na kolanach i się całujecie.
<clears throat> To też mój dom, krzyknęła Majka. Ale ja i ojciec opłacamy rachunki. Nie zrezygnuję z tych spotkań. Skończę 18 lat i wyprowadzam się z domu. A to ciekawe, roześmiała się nerwowo mama. Ciekawe, gdzie zamieszkasz i z czego się utrzymasz. Nie twoja sprawa. Będzie trzeba, to rzucę szkołę i pójdę do pracy. Poradzę sobie bez ciebie. Nie, to przechodzi ludzkie pojęcie. Ten chłopak tak ci w głowie namieszał? Zaraz pójdę do jego ojca i powiem, żeby trzymał swojego syna z daleka od ciebie. On nie ma prawa się tutaj nie ma prawa się zbliżać. Już dość mi wstydu dziś narobiłaś. Majka wybuchnęła płaczem na nowo. Dostała spazmów. Wyrzuciłaś go z domu. Jak pójdziesz do jego ojca, to ja do domu nie wracam. Raz w życiu jestem szczęśliwa, kochana, a ty wszystko, co najlepszego mnie spotyka, potrafisz po prostu spieprzyć. Jak ty się do mnie odzywasz? Wrzasnęła mama. Jakich ty słów używasz? Nienawidzę cię. Do uszu Leny dobiegł odgłos zdecydowanych i szybkich kroków siostry. Pewnie podbiegła do drzwi, włożyła buty, złapała kurtkę i wybiegła. Często tak robiła, gdy kłóciła się z mamą. Drzwi trzasnęły z całych sił. Potem mama się rozpłakała. Głośno. Lena wstała z łóżka, podeszła cicho do drzwi i je zamknęła. Wiedziała, że poszło o Szymona. Mama musiała wcześniej wrócić z pracy i wszystko się sypnęło. Lena była cała rozdygotana, choć to nie ona się z mamą pokłóciła. I żal jej było Majki. Wiedziała, że teraz mamie lepiej nie wchodzić w drogę. Gdy się wypłacze, pewnie zawoła ją na obiad, ale do wieczora nie będzie się odzywała. Jak tata wróci z pracy, to mu wszystko opowie, naskarży na Majkę i znów będzie krzyczeć i płakać. Lena wzięła głęboki oddech, otworzyła tablet i włączyła go. W tle śpiewała Sarsa Markowicz. <clears throat> A ja bronię się i bronię. Nie chcę już się kochać w tobie. Ta siła nieznana ciągnie mnie do ciebie, a ja bronię się i bronię. Nie chcę się już kochać w tobie, choć nic się nie zgadza, wciąż do ciebie wracam. Lena pomyślała, że słowa piosenki idealnie do niej pasują. Zawsze, ale to zawsze broniła się przed miłością, przed zakochaniem. Potem broniła się przed uczuciem do Antka. Teraz musi się nadal bronić, zniszczyć w sobie te emocje, by dłużej nie cierpieć.
Wokalistka śpiewała dalej. Weź się przyznaj, co mi robisz. <clears throat> Ciągnie mnie do ciebie tak, biec przed siebie, sił się pozbyć. Weź się przyznaj, czego chcesz. Wsłuchana w słowa utworu zajrzała na fejsa. Nic ciekawego jej się nie rzuciło w oczy. Obejrzała zdjęcia na Instagramie, przejrzała Twittera i na końcu Tumblra. Bo ktoś jak ty jest tylko raz, przeczytała. Nie było żadnej fotografii ani gifa, po prostu biała kartka i te słowa. Przewinęła kciukiem tekst na monitorze, natrafiła na zdjęcie z telefonu. Nocna księżniczka. <clears throat> Poczuła smutek w sercu. Do niej nikt nigdy tak nie napisze. No na pewno nie Antek. Aha, nocna księżniczka, chcę cię widzieć. W szkole nawet na nią nie spojrzał, omijał ją wzrokiem, zachowywał się, jakby nie istniała. Post poniżej wprawił ją w chwilowe osłupienie, ale to z tego powodu, że wstawił go marzyciel. Czyżby ten sam, który do niej napisał przez hejka? Pomyślała jednak, że to zbieg okoliczności. Mało to osób podpisuje się jako marzyciel i pod takim loginem zakłada konta. Kiedy lecisz samolotem, dostajesz wyraźną instrukcję, żeby w razie potrzeby najpierw założyć maskę sobie, a dopiero potem innym, którzy mogą potrzebować pomocy. To jest jedna z najlepszych życiowych porad. Nie pomożesz nikomu, jeśli sam nie jesteś w pełni sił. Pod postem zamieszczony był gif. Przedstawiał chłopaka, który próbuje wyciągnąć z morskich fal dziewczynę. Fale ją przewracają. Szarpią jej białą, długą sukienkę, całą mokrą. Wiatr tańczy jej we włosach. Dziewczyna upada i wstaje. Ponownie upada i podnosi się, a chłopak przewraca się i leży. Chyba tonie, nie ma sił, by wstać, tym bardziej nie ma sił, żeby ją ratować. Lena zaczęła się zastanawiać, czy jest to jakiś cytat, a jeśli tak, to czyj? A może marzyciel sam te słowa wymyślił? Nie pamięta takich instrukcji przed lotem, ale jej zdaniem miało to sens. Przeczytała wpis jeszcze raz, skupiła się na ostatnim zdaniu. Nie pomożesz nikomu, jeśli sam nie jesteś w pełni sił.
No niby prawda, ale samemu pomóc sobie najtrudniej. Tak, zdecydowanie samemu pomóc sobie najtrudniej. Polubić siebie samego to też niełatwe zadanie. A jak lubić innych, skoro nie lubi się siebie samego? Zaufać innym też ryzykowne, skoro nie ufa się samemu sobie. Zwierzyć się w tajemnicy innej osobie to już prawdziwe wyzwanie, jeśli sami nie oswoimy tej tajemnicy. Oswojenie niesie ze sobą ryzyko łez. Przypomniała sobie słowa z Małego Księcia i znów wróciła myślami do Antka. On nie oswoił własnej tajemnicy, dlatego nie chciał, aby ktokolwiek ją poznał, a ona, Lena, wiedziała, była pewna, że ma jakąś tajemnicę. Być może miał rację, że wdarła się z butami w jego życie. Zabrakło jej pokory i cierpliwości, dlatego tak się wściekł. Tyle, że on nie mógł wiedzieć, że ona cokolwiek podejrzewała. Dziewczyna tak szybko, jak się dało, skierowała myśli na inny tor. Nie mogła przecież bezustannie do tego wracać, bo nigdy się od tego nie uwolni. Spojrzała na monitor. Znów marzyciel. Tęsknota jest pokutą za przeżyte kiedyś szczęście. Na załączonym gifie, utrzymanym w kolorach sepii, były dwa pluszowe misie. Jeden obejmował łapką drugiego. Miś się uśmiechał. Miał piękne, błyszczące oczka. Nagle jeden z misiów znikł. Znikał. Drugiemu przestawały błyszczeć oczy, a z dwóch imitujących je nadwyrężonych przez czas guzików po wyliniałej mordce spływały łzy. Lena zamknęła tablet. Wszystko wydało się zbyt dołujące. Nie miała na to już sił. Lena! Dobiegł ją głos mamy. Podgrzałam ci obiad. Zjedz, masz na stole. Dziękuję, zawołała. Już idę. Dziewczyna zjadła obiad. Włożyła brudne naczynia do zmywarki, ogarnęła kuchnię i zaszyła się w swoim pokoju. Nade wszystko pragnęła spokoju. To jest koniec rozdziału 19. Niebawem rozdział 20. Ja teraz żegnam się, drodzy Państwo, drodzy rodzice, z Wami. Żegnam się z Wami, drogie dzieci. Siema dziewczyny, siema chłopaki. Do kolejnego spotkania na kanale Czytam dla dzieci i ich rodziców.